Witajcie, witajcie. Jak wiecie, jak widzowie, którzy są ze mną już dłuższy czas, wiedzą, handluję sznurkami. Handluję sznurkami na Allegro, w sklepie internetowym. Mam osoby, które handlują również, czyli dropshippingowcy. Tutaj trzymam, jakby to powiedzieć, mam jakąś taką swoją strategię i się jej bardzo mocno trzymam. Dlatego też mam tylko małą grupę tych dropshippingowców i nie chcę się rozwijać, czy tam zapychać rynku, bo, bo osób, które się zgłaszają do mnie, które chciałyby sprzedawać moje produkty w dropie, jest bardzo, bardzo dużo. Ja niestety odmawiam. Oczywiście zachęcam, można, można sprzedawać, ale tylko i wyłącznie tam gdzieś tam w swoim sklepie internetowym, czy na Amazonie, czy, czy, czy gdzieś tam na innych platformach. Po prostu na Allegro już nie chcę, żeby nowe osoby wchodziły, no bo rynek już doszedł do tego momentu, że już jest po prostu przepełniony. I jak doszłaby kolejna nowa osoba, no to już by jeden drugiemu podbierał klientów, już nie ma miejsca. Dzisiaj przytrafiła się taka okazja, że jeden z moich dropshippingowców zrezygnował. Zrezygnował w związku z tym, że inny biznes wypalił mu lepiej, ponieważ sznurki to jest, wiecie, sznurki to jest drobnica. Sznurki to są małe produkty, dużo tych produktów, klienci to zazwyczaj osoby bardziej wymagająca grupa osób, <laughs> w sensie jeżeli chodzi o obsługę klienta. I niektóre osoby nie chcą się bawić w tą drobnicę. Ja również nie chcę się bawić w tą drobnicę, nie chcę na Allegro tego sprzedawać, dlatego pomalutku, pomalutku sobie odchodzę na rzecz osób, które gdzieś tam w tym dropie sprzedają, a ja tylko zajmuję, chcę się zajmować magazynem i obsługą, i obsługą zamówień, nie obsługą klientów, nie obsługą zwrotów, dlatego też troszeczkę od tego odchodzę, no ale są osoby, które po prostu mogą sobie się posiedzieć przy komputerze na swoich dwóch metrach kwadratowych i prowadzić firmę, która osiąga milionowe przychody w ciągu roku, bo takich dropshippingowców mam dwóch, czy nawet trzech, którzy spokojnie ten milion w ciągu roku mogą zrobić tak naprawdę sprzedając produkty, których, których nie mają. Aktualnie mamy taki już czas, że wysyłam tych paczek około siedem, osiem, może dziewięć tysięcy w ciągu miesiąca, czyli jest to już dość ładny wynik, bo tak jak widzicie sobie ja co jakiś czas tam dodaję, ile paczek od pierwszego września już wysłałem i wydaje mi się, że wrzesień, październik, listopad, grudzień będzie to około czterdzieści tysięcy paczek. Tyle zrealizuję i wśród tych paczek pojawiają się czasami takie perełki, które po prostu pakuje się z uśmiechem od ucha do ucha. I teraz chcę Wam to pokazać. Widzicie teraz screena. W moim sklepie internetowym wpłynęło zamówienie na cztery tysiące dwieście złotych, ponieważ bardzo dużo, mam coraz większy asortyment i instytucje kupują sznurki, bardzo dużo instytucji kupuje. No i ja takie instytucje dość mm, że tak powiem, bardzo dobrze obsługuję, więc te instytucje do mnie wracają. I widzicie tutaj zamówienie teraz za cztery tysiące dwieście złotych w sklepie internetowym. Okazało się kolejnego dnia, że to zamówienie zostało przez Adsy, czyli po prostu miałem uruchomioną shopper kampanię i shopper kampania tą klientkę do mnie do sklepu tutaj zawołała. Pani nie, żadnego rabatu nie skorzystała, cztery tysiące dwieście złotych zrobiła mi tutaj takie zakupy i ja na tych zakupach zarobiłem dwa tysiące złotych. Czyli paczkę, no może nie, dwa tysiące nie, tysiąc dziewięćset, bo musiałem wysłać jej trzy kartony, plus jakieś tam jeszcze koszty dodatkowe, no to tysiąc dziewięćset złotych mam do opodatkowania. Czyli naprawdę piękny, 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 piękny pieniądz. O tak, można tak powiedzieć. Takie perełki dość często się zdarzają, dlatego zachęcam Was, żebyście sobie otworzyli też sklep internetowy i jak macie jakiś pomysł na sprzedaż tego typu produktów, no to możecie sobie te sklepy internetowe prowadzić razem ze mną współpracując. Ale y, ja zarobiłem powiedzmy tysiąc dziewięćset złotych i policzyłem sobie, ile zarobiłby na tym dropshippingowiec. No bo wiadomo, że ja muszę towar przetrzymać, ja muszę towar zapakować, ja muszę jeszcze na nim zarobić, więc dropshippingowcy mają jakieś tam y, ceny wyższe. Wyższe, w sensie mają ceny jakieś tam, gdzie ja narzucam te ceny. I dropshippingowiec na tym zamówieniu, gdyby on skusił tego klienta, gdyby klient akurat kliknął w jego reklamę i do jego sklepu poszedł, gdzie ja mam, gdzie mamy te same produkty, no bo sto procent produktów praktycznie, które ja sprzedaję, udostępniam dropshippingowcom. To dropshippingowiec by zarobił na tym zamówieniu około tysiąc pięćset do tysiąc sześćset złotych. Czyli dużo mniej ode mnie by, by nie zarobił, a jest to już taki jakiś ładny pieniądz, pieniądz, tym bardziej, że jego zadanie byłoby takie, że musiałby to zamówienie albo wrzucić do sklepu, albo automatyzacją. Mamy też taką automatyzację, że tak naprawdę może mi to zamówienie jednym kliknięciem przekazać. Dlatego takie jest jego zadanie. No i już można powiedzieć, dniówka zarobio-, zarobiona. I teraz tak, co jest na sprzedaż? Na sprzedaż jest sklep internetowy, który nazywa się Twoje Sznurki. Domena, która nazywa się Twoje Sznurki, plus oczywiście serwer. A jeszcze chciałbym zaznaczyć, że kupujecie to ode mnie. Czyli dopiero jak ze mną dobijecie targu, no bo ja muszę w jakiś sposób zaakceptować, żeby dana osoba połączyła się z moim magazynem, czyli tak jakby wpuścić ją w grono dropshippingowców. E, musi zostać wszystko zaakceptowane. No i, i, i kasę, czyli jak zdecydujesz się na ten biznes, to dobijasz targu ze mną. Dopiero jak dropshippingowiec przekaże Ci wszystkie serwery, przekaże Ci wszystkie statystyki, przekaże Ci wszystkie domeny, to ja się z nim rozliczę. No bo ja tutaj nagrywam ten odcinek, ja swoją, że tak powiem, renomą tutaj odpowiadam za to, co robię, za to, co Wam tutaj proponuję, dlatego chcę mieć nad tym pełną kontrolę, dlatego to się odbędzie w ten sposób. Więc Twoje Sznurki sklep, domena, serwer, I praktycznie sklep internetowy, który realizuje już sporo zamówień. I za chwileczkę Wam pokażę co i jak. Mamy wysyłkę do szesnastej tego samego dnia i tutaj różne cuda. Każdy z Was może sobie wejść na ten sklep internetowy i sobie go obejrzeć. Tutaj widzicie teraz sporo produktów, a akurat ten dropshippingowiec postawił bardzo, bardzo mocno na reklamę i na dość wysokie, dość wysokie ceny produktów. Oczywiście ceny można obniżyć, ceny można dostosować, można zrobić to na wszelkie możliwe sposoby, tylko musicie mieć pomysł. Każdy z Was musi mieć pomysł. Z mojej strony jest sto procent pomocy. Tam, gdzie mogę pomóc, tam pomogę. Tam, gdzie mogę nauczyć, tam nauczę. Telefony odbieram, na Discordzie jestem dostępny cały czas i pomagam, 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 więc osoba, która się zdecyduje na ten biznes, zrobię wszystko, żeby dobrze zarobiła. No dobra, i co my tutaj mamy? Sklep wykonany na platformie, tak jak widzicie, możliwość pełnej edycji każdego elementu i zero opłat. O, no ja za mój sklep płacę dwa i pół tysiąca złotych rocznie. Tutaj jest, widzicie, zero opłat. Sklep sprzedawany z własnością do domeny twoje sznurki kropka p l. Sklep sprzedawany wraz z kontem reklamowym Facebook Ads z danymi oraz wydanymi dwadzieścia dwa tysiące złotych na reklamę. Sklep zoptymalizowany pod względem konwersacyjnym, w pełni działający, wygenerował całkowitą sprzedaż siedemdziesiąt siedem tysięcy. Do wglądu wszystkie statystyki. I teraz chciałbym jeszcze jedną bardzo ważną rzecz powiedzieć, <clears throat> podkreślić. Ja bym sam kupił ten sklep. Ja bym go w życiu nie oddał. Zorganizowałbym jakiegoś człowieka, jakąś firmę i sam bym to obsługiwał. Tylko że teraz jest czas, w którym ja po prostu nie jestem na to gotowy. Nie ma w ogóle szans, żebym ja w tym okresie, gdzie ja praktycznie od rana do wieczora jestem w pracy, żebym zajął się jeszcze nowym sklepem. To by po prostu nie wypaliło, sklep by przyniósł straty, dlatego odpuszczam i dlatego nagrywam właśnie ten odcinek. Konto Allegro, Twoje sznurki. Tam jest jakieś kilka opinii pozytywnych, a sto sześćdziesiąt trzy żadnych negatywów. Obrót konta na Allegro sto pięćdziesiąt tysięcy. <clears throat> I tutaj chciałbym się zatrzymać, ponieważ ten sklep internetowy, ta domena, ten Facebook, który zaraz zobaczymy, Instagram, to wszystko można powiedzieć inaczej. Wydaje się, że to będzie dość drogie, no bo cena wyjściowa jest, można powiedzieć, dość solidna. <laughs> Znaczy dość solidna, w sensie dla jednego to dużo, dla drugiego to mało. Jest po prostu biznes gotowy, jest biznes połączony, z, jest wszystko gotowe. Tak naprawdę dzisiaj kupujecie, jutro już zaczynacie sprzedawać, jutro już macie przychody. Więc jak macie gotową firmę, to możecie od razu sprzedawać. I teraz tutaj jest bardzo ważna rzecz, że Allegro nowym firmom i osobom na przykład, które nie miały konta na Allegro, to musicie to dokładnie zweryfikować, jest taki bonus powitalny. Bonus powitalny to jest to, że jesteście zwolnieni z prowizji Allegro na kwotę sześćdziesiąt tysięcy złotych.
Czyli tak naprawdę, gdybym ja Wam zaoferował ten sklep internetowy, tą domenę i to wszystko i połączenie z moim magazynem za sześćdziesiąt tysięcy złotych, czyli dawaj mi sześćdziesiąt tysięcy złotych i Wy zakładacie nową firmę, no to to już jesteście praktycznie na zero, no bo od razu wchodzicie z tymi produktami na Allegro, od razu jesteście zwolnieni z prowizji Allegro i od razu te sześćdziesiąt tysięcy tak jakby do Was wraca. To cena nie jest oczywiście aż taka duża, tylko chcę Wam po prostu to nakreślić, więc jeżeli macie jakieś pytania w tym temacie, no to piszcie do mnie na, na maila. Maila macie w, gdzieś tam w opisie na dole pod odcinkiem. Także jest zwolnienie z, na Allegro, ale tylko i wyłącznie dla nowych firm. Pozytywne opinie. A tu jest jeszcze kwestia tego, że możecie jeszcze być na ryczałcie, jeszcze możecie mieć dodatkowo zwolnienie z V A T u tam do dwustu tysięcy chyba złotych. Także różne cuda są, na których można naprawdę pięk-, piękne pieniądze można zarobić. O tak, można zarobić piękne pieniądze. Jakbyście to robili sami, no to wiadomo, trzeba zorganizować magazynek, drukarkę, gdzieś tam stół do pakowania, trzeba to, to, to. A tutaj siedzicie tylko i wyłącznie przed komputerem. Nie inwestujecie w towar, wszystko jest już przepracowane przez cały rok. Dropshippingowcy zrealizowaliśmy, zrealizowali ponad sześćdziesiąt tysięcy zamówień, nawet jak nie lepiej. <clears throat> Czyli wszystko już jest dograne, wszystkie są procedury opracowane. Jeżeli macie pytania, to piszcie. Negatywne opinie zero, konto na Facebooku i konto na Instagramie. To jest bardzo ważne, no bo jak chłop wydawał pieniądze na reklamę, tak jak tutaj dwadzieścia dwa tysiące, no to tego Facebooka i tego Instagrama polubiły osoby, które są zainteresowane tematem, czyli to już są klienci. Czyli jak wy wrzucacie jakiś post z jakimś nowym produktem, który ja wprowadzam, czy z jakimś zestawem, który, który nawet sobie stworzycie sami z produktów, które są u mnie dostępne, jest tych produktów pięćset na przykład, no to od razu możecie wrzucić na Instagrama, wrzucić na Facebooka i od razu klienci do Was przychodzą, bo to są Wasi klienci zainteresowani klientem. Wystarczy ich tylko zainteresować i, i można powiedzieć i ogień, ogień, dosłownie. Od razu, tym bardziej, że jest teraz październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień. To są miesiące, w których handmade się najlepiej, najlepiej się sprzedaje. No i widzicie, jest Facebook, tysiąc dziewięćset obserwujących, wszyscy pozyskani praktycznie z kampanii reklamowych, czyli jak wrzucacie posta, to są polubienia, możecie sobie również wejść, zobaczyć, polubić, zweryfikować. Tutaj wiadomo, mm, mogę to tak ująć, że ten Facebook i Instagram tak jakby nie był prowadzony z serduszkiem, <laughs> czyli no z serduszkiem, nie wiem jak to ująć, osobą, osoba, która była gdzieś tam bardzo mocno zajarana tematem, tylko przez osobę, która, dla której liczył się tylko hajs, nie? Czyli gdzieś tam udostępnianie jakichś innych postów, jakichś takich, byleby był po prostu jakieś tam posty, no i te posty aż tak mocno nie interesują. A gdybyście wrzucili jakiegoś posta z magazynku, no bo magazyn też jest otwarty, dropshippingowcy przyjeżdżają co chwilę, robią sobie jakieś zdjęcia, zamawiają produkty do zdjęć, no robimy tutaj różne, różne cuda, które, które, które generują po prostu zyski. Dlatego Jak ktoś naprawdę się w to zaangażuje i na to postawi, no to, no to można zarobić piękne pieniądze. Piękne pieniądze i ja to gwarantuję. Ja, swoim imieniem i nazwiskiem, dosłownie. Tutaj widzicie teraz Instagrama. No Instagram jak Instagram, ale siedemset dziewięć... Kurczę, ja nie mam Instagrama chyba w ogóle, mojej marki i tutaj już mógłbym sobie taką ala konkurencję zrobić, którą bym obsługiwał. Jak się tak naprawdę nikt nie znajdzie, to ja ten sklep tak czy siak kupię, żeby to po prostu było. Posadzę, nie wiem, zatrudnię pracownika albo gdzieś zatrudnię sobie pracownika zdalnego, który będzie to wszystko mi obsługiwał, a ja będę realizował te zamówienia. Ale najpierw wychodzę, żeby wychodzę do Was, może ktoś z Was się zainteresuje. Jak będzie wiele zainteresowanych, no to, no to nie wiem w sumie co. Zobaczymy, czy w ogóle ktoś będzie, no bo, no bo cena jest troszkę... Kurczę, no nie wiem, jak to ująć. Nie wiem, nie wiem, czy to dużo, czy to mało. Ja nie wiem, czy to dużo, czy to mało. Widzimy się na mailu. O, tutaj widzicie jakieś statystyki, możecie sobie to zatrzymać, zweryfikować. Tutaj już widzicie, że lipiec, sierpień, wrzesień to był bardzo duży spadek, no bo w te miesiące to są po prostu kiepskie, bo wszyscy są na wczasach, nikt nie kupuje sznurków. No i teraz dropshippingowiec się już nie rozwija, już tak jakby troszeczkę biznes został przez niego zaniedbany, porzucony i brzydko się zachował. Nie, no się śmieję oczywiście. Zamówienia wpływają cały czas i, i nie ma po prostu czasu, no bo jest coś, co przynosi więcej pieniędzy. Każdy z nas tak ma i, i każdy szuka coraz większych pieniędzy, coraz większych, coraz większych, jak najmniejszym nakładem y, pracy. Tutaj jakaś kolejna statystyka, siedemdziesiąt dwa tysiące sprzedaż brutto, sprzedaż netto, złożone zamówienia, zakupione produkty, zwrot sześć pozycji, opłata za wysyłkę, wartość. Tutaj znowu jakaś statystyka. Tutaj jakaś kolejna statystyka. Aha, wydane pieniążki na wydanie pieniążki na reklamę, dwadzieścia dwa tysiące. No i co najważniejsze, mój magazyn. Teraz widzicie jakąś tam część mojego magazynu. Każdy kod ma swój S K U. Widzicie aktualne stany. Możecie te stany połączyć ze swoimi kontami na Allegro, że wszystko będzie się automatycznie zakańczało, automatycznie wrzucać zamówienia, po prostu, po prostu, no po prostu się rozwijać. Wszystko jest przygotowane. Dzisiaj kupujecie, jutro sprzedajecie. Na, na Allegro czy to. I, i tak naprawdę chciałbym, żeby się dość mocno zainteresowały osoby, które gdzieś tam dopiero otworzyły firmę, które gdzieś tam nie sprzedawały na Allegro, bo na Allegro jest po prostu kocioł. Kocioł jest po prostu, ludzie sprzedają sznurki taniej niż ja je czasami kupuję u producentów, czyli producent wyprodukuje mi sznurek za piętnaście złotych, wysyła mi go za piętnaście złotych.
I ja go dropshippingowcom daję za siedemnaście złotych, dropshippingowcy wystawiają go za dwadzieścia pięć, a znajdują się osoby, które ten sznurek sprzedają za piętnaście złotych. <clears throat> Taką mają strategię, tracić na danym sznurku, żeby gdzieś tam jakieś inne się sznurki wypozycjonowały, czy żeby się sprzedawały. No na Allegro jest po prostu młyn, bo musicie też wiedzieć, że prowizja na Allegro od Handmade'a to jest trzydzieści procent. Ja tak oczywiście zaokrąglam, bo jest piętnaście procent od oferty standardowej, dziewięć procent chyba za wyróżnienie, plus jakieś tam dopłaty do Smarta, plus jeszcze jakieś inne duperele, no to wydaje mi się, że trzydzieści procent. Więc jak sprzedacie sznurków za dziesięć tysięcy złotych, to trzy tysiące musicie oddać do Allegro. Trzeba tak się, tak, tak trzeba sobie to liczyć. A jak sprzedacie za dziesięć tysięcy we własnym sklepie internetowym, no to musicie oddać na pewno mniej. Także pieniążki zostają, więc sklep internetowy to skarb, ale najpierw trzeba mieć plan, jak tego klienta tam sobie zawołać, żeby do tego sklepu przyszedł. To wszystko na dziś. Więcej szczegółów w, na mailu, jeżeli macie pytania. Jeżeli chcielibyście skomentować, to skomentujcie. Ja nawet mogę odpowiadać. Jeżeli macie pytanie w komentarzu, możecie zadać je w komentarzu. Jeżeli szersza publika ma widzieć, ja będę na te wszystkie komentarze gdzieś tam odpowiadał, żeby, żeby było, żeby każdy z Was mógł sobie zobaczyć jakieś tam niewygodne pytania, czy wygodne. Jakie macie, to pytajcie. Ja tutaj widzę potencjał i mówię ja jako ja, jako można powiedzieć doświadczony sprzedawca, yy, uważam, że warto. Uważam, że cena, która jest, jest adekwatna do tego, co otrzymujecie, że to jest wszystko gotowe i jestem przekonany, że osoba, która się zaangażuje chociażby, nie wiem, dwie godziny dziennie, jest w stanie zarabiać średnią krajową. Jestem, mówię to na swoim doświadczeniu, mówię to na obserwacji konkurencji i obserwacji innych osób, które sprzedają w dropie i potrzebne jest tylko i wyłącznie zaangażowanie, no bo samo przez się wszystko się nie sprzeda. Byli dropshippingowcy, którzy chcieli być, albo może byli, albo chcieli być osobami takimi stricte, że po prostu przychodzą, daj mi te pięćset produktów w pliku, kolejne konto na Allegro, siedemnaste i tam wystawiam wszystkie oferty i chcą, żeby im się to sprzedawało. No niestety w ten sposób to nie będzie działało. Trzeba zamówić produkty, trzeba zrobić swoje zdjęcia, trzeba porobić swoje zestawy, trzeba pokombinować, stworzyć coś pięknego, jakiegoś innego, a ja to wszystko umożliwiam.